Hej kochani, witajcie na kanale Bajkowo T V. Spójrzcie, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Jest to wspaniały zestaw Filly Birthday Party, czyli urodzinowa zabawa. A tak oto się prezentuje. Gotowi na dzisiejszą bajkę? To zaczynamy! Ty, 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 ty. Wiesz co? Chwilę się tutaj pobawimy, no i zaraz wracamy do pracy. O, czeka nas sporo roboty. Wiesz, to przyjęcie urodzinowe to musi być najlepsze na całym świecie. Masz rację. Dobrze, że mamy ten domek nasz tutaj piętrowy w kształcie takiego wielkiego tortu z prezentami. No to od razu widać, że zaraz tutaj będą urodziny. Ale hmm, my chyba nie możemy tak wyglądać, tak zwyczajnie. Chodź, zrobimy sobie jakieś super fryzury. Ty, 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 masz rację, oczywiście. Mam tutaj takie super spinki. Zaraz Ci pokażę, jaką super fryzurę wyczaruję. Mm, oto ja w pięknych spinkach. Chyba super wyglądam, nie? Ej, ej, ja też chcę mieć takie. No weź, na przyjęciu urodzinowym musimy super wyglądać. Zrób mi taką samą fryzurę. No już, już, poczekaj chwilę, idę po spinki. No i jak? Podoba Ci się twój ogon? Też ma takie spinki, jak ja mam. O, wyglądamy super teraz. Czy mi się podoba? Jest super, ale super wygląda. Wiesz, sama bym sobie z tym na pewno nie poradziła. No dobra, dobra, koniec gadania. Słuchaj, co my jeszcze musimy zrobić? Prezenty mamy. O, może czapkę urodzinową przyniosę, co? Tam u góry gdzieś jest. U, jadę do góry po czapkę urodzinową. O tak, muszę wjechać tutaj na pięterko i zaraz ją będę miała u siebie. O, o, tutaj jest ta czapka. Dobra, dobra, no to zrzucam ją na dół. Dobra, mam ją już tutaj na dole. Chodź do mnie. No, już idę, już idę. Co tam, co musimy jeszcze zrobić? Prezenty są, ta czapka jest. Jejku, zapomnieliśmy o najważniejszej rzeczy. Jak mogłyśmy to zrobić? Słuchaj, nie mamy tortu urodzinowego. No nie mów, że zapomniałaś. Przecież miałaś go zamówić z cukierni. No jak to teraz będzie wyglądać? Dobra, słuchaj, zaraz coś na to poradzę. Hmm, hmm, wiem. Wiem, do kogo zadzwonić. A te osoby na pewno nam pomogą. I jestem przekonana, że na pewno będą miały wielki tort urodzinowy. Pip, pip, halo, halo, no niech ktoś odbierze. O, cześć. Mhm, tak, y, potrzebuję tort. O, super, dostarczycie go? K- kiedy? Dzisiaj? O, no to świetnie, idealnie, bo właśnie potrzebujemy go za parę godzin. No, no dobra, no to do zobaczenia, pa! Dobra, tort jest zamówiony, wszystko będzie ok. Nie martw się już tak, na pewno to przyjęcie wypali i będzie idealną niespodzianką.
O, zobacz, chyba nasz tort się zbliża. O jejku, ale on jest ogromny. O, cześć kucyki Filly! Hejka, hejka, to my, urodzinowe Shopkinsy. Czy ktoś zamawiał tutaj tort urodzinowy? Wow, no nie wierzę, jaki ten tort jest ogromny, jaki różowy, pewnie malinowy, a ja uwielbiam malinowe kremy. Tak, masz rację, tort jest malinowy, no i skrywa parę niespodzianek. Sama go stroiłam, więc wiem najlepiej, jaki smak kremu tutaj dałam. Mam nadzieję, że tort Wam odpowiada. Naprawdę się starałyśmy najlepiej jak tylko możemy. Nam odpowiada? No co wy gadacie? Ten tort jest mega. Nie no super. A gdzie są te niespodzianki? A niespodzianek jest troszeczkę. Pierwszą Wam pokażę tam na górze, pod świeczkami. Ale się zdziwicie, co tam jest. <laughs> Ciekawe, czy się przestraszycie. Co ty mówisz? Przestraszyć się? Tortu? Niby czego? Kremu? Świeczek? Ale ty, Shopkinsie, gadasz głupoty. Zupełnie nie wiem, o co ci chodzi. A, a, no dobra, to idę tutaj na górę. I co tutaj takiego niezwykłego? Niezwykły to chyba jest tylko ten widok z daleka. Wow, jak pięknie tutaj wszystko wygląda. Gdzie ta niespodzianka? No dalej, mów mi szybko. Ojejku, no weź wyluzuj. Spokojnie, spokojnie, zaraz wszystko zobaczysz. Uwaga, teraz! Tadam! Spod świeczek wyskakują Shopkinsy! Hejka! Chowałyśmy się tutaj w środku. Ha, nikt się nas nie spodziewał, bo to jest taki niespodziankowy tort urodzinowy. A jubilat chce niby zdmuchnąć świeczki, a tutaj hop, niespodzianka! Wow, no to nieźle. Nie spodziewałam się takiej atrakcji w torcie urodzinowym, ale super. Myślę, że nasza solenizantka będzie zadowolona. O, okej, koniec tych niespodzianek. Słuchajcie, zrobiłyśmy tort, jest pyszny, mówię Wam. I tutaj jest jeszcze jedna rzecz. Taki mały upominek, prezencik dla naszej jubilatki. Możecie już powiedzieć, kto ma te urodziny dzisiaj? A wiecie co? Urodziny ma Skye, nasza przyjaciółka z Psiego Patrolu. O, bidulka tam, wiesz, ciągle z chłopakami na akcję jeździ, to tak sobie pomyśleliśmy, że zrobimy jej imprezkę urodzinową, taką mega różową. <laughs> No to super, mega pomysł. Ja to tam uwielbiam takie urodzinowe niespodzianki. Sama zawsze, jak mam urodziny, to przyjaciele organizują mi jakieś przyjęcie. Jest super zabawa przez cały dzień i całą noc.
No, masz rację, maluchu. My też zamierzamy tutaj sobie zrobić taki babski wieczór. Będziemy się bawić, plotkować, no i oczywiście najważniejsza rzecz. Zjemy ten pyszny tort. A możemy z wami poczekać na Skye i też jej złożyć życzenia? O, bardzo bym chciała ją poznać. Tyle słyszałam o jej akcjach, że jest taka odważna, że chciałabym ją w końcu zobaczyć. No słuchajcie, nie ma sprawy, ale tak myślę, bo ona już tutaj niedługo będzie, to co? Schowamy się gdzieś z tyłu za naszym domkiem albo za tortem i jak przyjedzie, to od razu wyskoczymy i zrobimy niespodziankę. To chodźcie szybko. Okej, to idziemy. Wszyscy, wszyscy po cichutku się schować, żeby tylko nikt tutaj nie mówił za głośno. I zaczynamy urodzinową imprezkę. Hej kochani, a Wy organizujecie urodzinowe przyjęcia? Napiszcie na dole w komentarzu, kiedy macie urodziny. Subskrybujcie mój kanał i do usłyszenia. Pa, pa!